Rozdział czwarty. Sukces zaczyna się od działania. Każda idea, dobra czy zła, zaczyna istnieć dopiero wtedy, kiedy próbujemy wprowadzić ją w życie. Paulo Coelho. Każda wizja, pragnienie, cel potrzebują jednej bardzo ważnej rzeczy, aby zostały urzeczywistnione. Działania. Bez niego nic nie osiągniemy. Jeśli miałbyś okazję porozmawiać z ludźmi sukcesu na ten temat, powiedzą ci, że nigdy nie tracili swojego cennego czasu na wykonywaniu niepotrzebnych rzeczy. Robili wszystko, by wykorzystywać go jak najefektywniej, byle tylko przybliżyć się o krok do swojej wymarzonej idei, pomysłu, który stał się ich życiowym zadaniem. Thomas Edison, nim wynalazł żarówkę, miał wizję świecącej bańki szklanej, która mogłaby zastąpić lampę naftową. Przez wiele lat Edison starał się ją zrealizować. Ponosił setki porażek, był wyśmiewany, ale nigdy nie przestawał szukać coraz to nowszego sposobu na stworzenie tej żarówki. Przy kilkutysięcznej próbie zastosował włókna węglowe. Tego dnia żarówka zapaliła się po raz pierwszy. Był to największy sukces życiowy Edisona. Wizja sukcesu bez całkowitego zaangażowania w jego realizację na zawsze pozostanie zwykłą zachcianką. Edison miał wizję sto razy silniejszą niż potrafimy sobie to wyobrazić i z tysiąc razy większą siłą dążył do jej urzeczywistnienia. Gdy posiadasz wizję wymarzonego domu, własnej firmy lub czegokolwiek, co ci przyjdzie do głowy, jesteś w stanie to urzeczywistnić, jeśli tylko będziesz z motywacją i nieustannym zaangażowaniem dążył do jej realizacji.